Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od dwustu czterdziestu czterech do dwustu czterdziestu sześciu, które zostaną wyemitowane w dniach od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego sierpnia w T V P jeden. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki o dowolnej porze można śledzić na platformie T V P V O D. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści cztery poniedziałek dwudziestego piątego sierpnia. Kiimet postanawia urządzić wystawną kolację, by zaimponować rodzinie Selmy i szefowi Erena, narzucając Selmie tradycyjne obowiązki gospodyni. Zeynep próbuje przekonać matkę, Tulej, by przyszła na kolację, ale ta czuje się zlekceważona przez córki i odmawia. Między Zeynep a Halilem ponownie wybucha spór o niezależność i testy cierpliwości, tym razem w postaci golenia. Mimo protestów, Halil nalega, by Zeynep podjęła wyzwanie, twierdząc, że ufa jej bezgranicznie. Tymczasem Selma staje się celem kąśliwych uwag Kiimet, która wyraźnie daje jej do zrozumienia, kto tu rządzi. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści pięć wtorek dwudziestego szóstego sierpnia.
Tulej chce podarować Selmie złotą bransoletkę. Zeynep i Halil realizują kolejny punkt umowy. Podczas wizyty u Selmy dochodzi do spięć między Tulej a panią Kimet. Halil daje młodej parze w prezencie letni dom, co budzi oburzenie Songul. Tulej oskarża Songul o zamianę bransoletki. Merw namawia matkę na przeprowadzkę do Selmy. Wichrowe wzgórze, streszczenie odcinków. dwieście czterdzieści sześć, środa dwudziestego siódmego sierpnia. Kimet podsłuchuje rozmowę Selmy z matką. Zeynep negocjuje w umowie więcej swobody, w tym prawo do wolnego. Eren odwozi matkę na samolot. Songul wysyła Tulej złośliwy prezent. Halil zleca Zeynep kolejne zadanie.